Bądź dobrej myśli. Słowo tłumaczone w różnych miejscach różnie, często odwagi. Jest w Nowym Testamencie tylko słowem wypowiadanym przez Jezusa, a więc w Ewangelii. Jezus mówi w ten sposób, zachęcając do wiary, mówi tak do kobiety cierpiącej na upływ krwi, mówi w czasie burzy na jeziorze do uczniów, do odwagi. Jedyny raz, kiedy nie Jezus mówi te słowa w Ewangelii, to jest właśnie dzisiaj, kiedy uczniowie mówią do niewidomego odwagi, wołać. Na ile wiara nam się kojarzy z odwagą? No i w ogóle po co nam odwaga? No wiadomo, że do przezwyciężenia strachu. I w rozmaity sposób radzimy sobie z lękami wobec sytuacji, wobec drugiego człowieka. I nieraz mylimy. Znaczy łączy nam się ta odwaga z rozmaitymi rzeczami. Na przykład lęk przed drugim człowiekiem mogę tak przezwyciężyć, że tego człowieka będę lekceważył. I z odwagą można mylić, nie wiem, jakąś bezczelność, pogardę dla drugiego. To się zdobył na odważne słowa, się mówi, a te słowa były wulgarne, bezczelne, nie na miejscu, niekulturalne, a bywają nazywane odwagą. Czy to dotyczy również wiary? Być może też, że wydaje nam się, że wiara nam daje odwagę przez to, że sam fakt, że należymy do wierzących, stawia nas ponad innymi. Jeżeli wiara prowadzi do takiego lekceważenia innych, no to jest z taką odwagą związana, że lepiej jej nie naśladować. Słyszeliśmy, że ci, którzy powiedzieli odwagi bądź dobrej myśli, najpierw uciszali, nastawali na niego, żeby umilkł. Niewiele wcześniej kłócili się o pierwsze miejsca po lewej, po prawej stronie Jezusa. Ci, którzy wydawało im się, że są gotowi zająć jakieś ważne miejsca, dzięki relacji z Jezusem oczywiście, tego żebraka przy drodze mieli za nikogo. Niech siedzi cicho, bo on im tu przeszkadza.
Więc to pójście za Jezusem może być takie, że są odważni, żeby kogoś skarcić. Są odważni, żeby kazać komuś milczeć, bo oni są z Jezusem. Więc tu jedna taka przestroga w tym jest. Inny sposób radzenia sobie z lękiem to jest taki, że klin klinem, że wyganiamy jeden strach drugim. Nie? Na przykład ktoś się boi pająków, ale boi się też, że ludzie będą się z niego śmiali, że on się pająka boi, więc przezwycięża lęk przed pająkiem lękiem przed drugim człowiekiem, nie? Przed tym, który się ewentualnie z niego będzie śmiał. Ten większy lęk może spowodować, że mniejszy zostanie przezwyciężony. Czy coś takiego używamy w religijności? Owszem, też. Jeżeli nie boimy się drugiego człowieka, a boimy się Pana Boga. Nie? To tak się mówi, bój się Boga. Z tym, że co innego jest bojaźń Boża, a co innego jest taki strach przed, nie wiem, przed karą, przed gniewem, przed tym, że Pan Bóg przestanie błogosławić. Więc na coś się zdobywam, na co bym się nie zdobył z lęku, <coughs> dlatego, że boję się Pana Boga, ale nie tą bojaźnią Bożą, która jest darem Ducha Świętego, tylko takim ludzkim lękiem. Więc gdy Jezus mówi odwagi, to do czego nas zachęca? I myślę, że lepiej tutaj zobaczyć nie co mamy przezwyciężyć, tylko na jakie dobro mamy się otworzyć. Jezus mówi, nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Do Piotra, który się przestraszył po cudownym połowie. Jezus domaga się odwagi. Zresztą odwadze jest też przy powołaniach. Święty Józef słyszy, nie bój się wziąć małżonki do siebie. Wreszcie Maryja słyszy, nie bój się. W scenie zwiastowania. I nie chodzi tu o przezwyciężenie strachu przed ludźmi, tylko chodzi o zdobycie się na to, żeby żyć na miarę powołania, żeby nie bać się być pełni człowiekiem, żeby nie bać się wybierać dobro. Jeżeli odwagę tak ograniczymy do tego, że to jest przezwyciężenie, odcięcie się od czegoś, to możemy się zamknąć jeszcze w jakimś lęku większym, tylko że przed czymś innym.
Jezus mówi, wypłyńcie na głębie. Jezus otwiera nasze serca. Strach zamyka, odwaga otwiera. Na jaką odwagę się zdobywam? Że właśnie nie chodzi o jakieś niebezpieczeństwo zewnętrzne, tylko o własne ograniczenie. To Jezusowe odwagi jest otwarcie mojego serca. Jest zachętą do tego, żebym ja otworzył serce. Żebym wzniósł się do czegoś więcej. Ci właśnie uczniowie, kobieta cierpiąca, czy te osoby powoływane tak wyraźnie, których powołania są opisane, są zachęcani do odwagi, żeby podjęli to, do czego Pan Bóg wzywa. No i takie pytanie ma pozostać. Ten człowiek słyszy odwagi, no, na jaką odwagę on ma się zdobyć? Na to, żeby wiedzieć, czego chce i żądać od Jezusa, prosić. Ale niewidomy człowiek, który nagle odzyska wzrok, będzie musiał się odnaleźć w nowej sytuacji w życiu. Już nie będzie mógł żebrać, będzie musiał iść do roboty. Czeka go coś nowego. I mieć odwagę podjąć to nowe. Mieć odwagę podjąć wyzwanie, że to spotkanie z Jezusem jest takie, że pójdziesz za Nim, to musisz przekroczyć swoje własne ograniczenia. Musisz się zdobyć na coś więcej. Nie tak, że Pan Jezus ukoi nasze lęki, bo tam jakoś się do Niego przytulimy i będziemy sobie żyć, bo On jest taki litościwy. Będziemy sobie żyć jak do tej pory. On jest litościwy, jest blisko, ale zachęcając nas do czegoś innego, właśnie do przekraczania. Byśmy stali się też świadkami tego, do czego Jezus zachęca. Właśnie nie takimi uczniami, którzy idą za Jezusem i fajnie z Nim jest, i tylko gdyby nie było tych żebraków obok, to byłoby dobrze. Gdyby nie było tych przy drodze, to byśmy tu sobie szli i byłoby spokojnie. Jeżeli sami nie usłyszymy tego od Jezusa odwagi, to nie będziemy potrafili innym powiedzieć. Możemy szukać jakichś pierwszych miejsc przy Jezusie, owszem. I będzie dobrze, dopóki nie wyskoczy jakaś przeszkoda, ktoś z czymś nie wyskoczy, z jakimś tekstem, z jakimś swoim problemem. I będzie nam psuł, i będzie denerwował, i będziemy go uciszać. Dopóki tak jest, że ten inny, ten obcy nas denerwuje, przeszkadza, to znaczy, że jeszcze nie poszliśmy za tym słowem Jezusa. Dopiero gdy oni słyszeli, do czego Jezus wzywa, stali się sami świadkami i mogli powiedzieć do tego biednego człowieka odwagi, mogli go do tego zachęcić. Świadek Chrystusa może zachęcać do odwagi wiary, gdy sam wie, co to znaczy, kiedy sam doświadczył wychodzenia z ograniczeń, doświadczył przekraczania siebie dzięki Słowu Jezusa.